Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. Pewne rzeczy się nie zmieniają. Woda jest mokra, suchary suche, lama wszechobecna, a The Escapist wydaje kolejne więzienie. Odnoszę jednak wrażenie, że Alcatraz jest bardzo podobne do HMP Iron Gate, przez co nie rwę się do niego jak Reksio do Podwawelskiej. Twórcy wypuścili też wersję testową edytora więzień. Rzucałem na niego oko, ale pozostawia on jeszcze sporo do życzenia, chociażby w kwestii intuicyjności czy interfejsu. Także wniosek mam jeden, Alcatraz najpewniej kiedyś ogram, ale nie będzie to ani ten tydzień, ani następny. No, głównie dlatego, że muszę nieco odpocząć od Escapistów i wam też by się to przydało. Niemniej jednak na kanale pojawią się odcinki z Pillars of Eternity, Hotline Miami 2, Death's Kid Marks oraz Faster Than Light. I może tym razem dolecę chociaż do trzeciego sektora? Na koniec niezwykle wielkanocne pytanie tygodnia, czyli w jakiej grze znalazłaś bądź znalazłeś najciekawsze easter eggi? Mam nadzieję, że terminu easter egg nie muszę tłumaczyć i nie chodzi tu o wielkanocne jajka, które gdzieś są ukryte w grach, tylko bardziej o takie specjalne smaczki czy jakieś odniesienia do innych gier zawarte w jakichś elementach rozgrywki. Tak jak na przykład gdzieś w Borderlandsach można znaleźć mały poziom, gdzie chodzi Creeper z Minecrafta. Także jeśli macie jakieś swoje ulubione easter eggi, to dajcie o nich znać w komentarzach. Na dziś to wszystko, pamiętajcie zostawić lajka i sprawdzać na bieżąco harmonogram na stronie oraz na fejsie, gdzie znajdziecie dokładną rozpiskę, którego dnia jaki odcinek pojawi się na kanale. Ode mnie specjalna wielkanocna piona. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!